Cześć! Chyba się już nagrywa. Raczej na pewno się nagrywa. Ech, co ja tu robię? Co ty tutaj robisz? Nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, że to nie jest... Nie będzie swego rodzaju gameplay. Już przeszedłem tą grę. Nie, nie, to jest... Nie chcę się... Chociaż bardzo fajna giereczka i czemu by się nie bawić w to drugi raz. Chodzi generalnie mi o to, właśnie wahałem się, czy opublikować w ogóle ten film. Bo to nie będzie tak, że ja stricte, nie wiem, swego rodzaju super sławny youtuber. Nie, nie, ja to po prostu publikuję, żeby się nauczyć w sumie mówić, bo ja mam taki problem z mówieniem, że no, mówię szybko, niewyraźnie, nieskładnie i się jąkam często. Więc to będzie swego rodzaju ćwiczenie językowe, żeby nie wiem, żeby coś mówić. O, jak się fajnie obrazki zmieniają. <laughs> Tak, by the way. Ale, no, to jest bardzo potężny Knack, on jest w końcowym stadium gry. Bardzo fajny. <laughs> Może sobie zagramy tą ostatnią misję. W każdym razie o to chodzi, no. O to chodzi, żeby sobie pograć. Tu mamy dodatki, próba czasowa, atak Koloseum. Czemu nie? A czemu nie? Zobaczymy sobie. I chodzi o to, żeby sobie pograć, pokomentować, żeby mówić w tle, żeby jak najwięcej mówić, żeby to się po prostu wyrobiło, albo i nie. <laughs> Dobra, runda pierwsza. O kurde, beczki to czy skurczybyk i to się pali. Runda druga. <laughs> Nie gadaj tak, człowieku. Łe! O ty skurczybyku. No, zaraz zginę. <laughs> A się popiszesz umiejętnościami walki. Ej! Zginę zaraz. Patrz jaki skurczybyk. Dawaj go od dupy strony. Aha, no i też trzeba... No i się rozsypałem. Brawo, panie Bartku. <laughs> Jedna gwiazdka, uczciwa, honorowa. To, żeś się pan popisał. No i też chodzi o to, żeby nie przeklinać, bo YouTube banuje, a jednak no nie chciałbym nie tyle złapać bana, co po prostu przeklinać, no bo jednak jak człowiek cały czas klnie, to nie znajduje innych słów, a ja jednak po prostu chciałbym omijać przekleństwa, bo jakby nie było, jak się omija przekleństwa, o to jest to, że będę musiał myśleć i mówić jednocześnie. I jeszcze mówić składnie, więc będzie niezłe wyzwanie. Ej, nie straciłem jeszcze życia. Dobra, o czym to ja? A, chodzi o to, żeby po prostu nie przeklinać, bo zróbcie sobie kiedyś taki eksperyment. Jak przestaniecie na chwilę przeklinać, to zobaczycie, że nie będziecie mieli co powiedzieć. Będziecie musieli myśleć nad doborem słów, a potem jak już nie będziecie przez jakiś czas przeklinać, to będziecie mieli jej, trochę życia. Nic to nie dało. To będziecie mieli... Będziecie mieli co?
Lepszy... Miny! Lepszy zasób słów... No ja pierdzielę. Lepszy zasób słownictwa. Daję te relikty. Trochę się podbudowałem. Będziecie mieli lepszy zasób słownictwa, będziecie mieli, nie wiem, będziecie mogli pomyśleć, co innego powiedzieć i co innego powiedzieć zamiast tego, <laughs> zamiast to słowo na K, prawda, oznaczające panią o lekkich obyczajach. Czy inne polskie piękne wulgaryzmy. No jakby nie było, wulgaryzmy polskie są piękne, przecież to jest część naszego języka. I teraz go, ach, ma tarczę. Wiecie, kiedyś miałem taki eksperyment, żeby nie mówić, nie, w ogóle nie przeklinać. I jak to się skończyło? To skończyło się tak, że to był chyba rok 2019. Chyba raczej na pewno. Kurde, trzeba go podejść. Czekajcie, jak będzie wymachiwał tym. To był chyba i na pewno rok 2019. Z tego względu, że teraz, teraz! Ale żeś się nadział. <laughs> Muszę sobie pogratulować. I teraz go, dawaj pan, o widzisz, dało ci radę. To był rok 2019, miałem takie postanowienie, żeby nie przeklinać. O, trochę reliktów w świetle. Żeby nie przeklinać. I co z tego wyszło? Z tego wyszło to i nawet się pilnowałem, bo przekląłem tylko 20 razy w ciągu roku. Jestem z siebie dumny. Tak, liczyłem to. A było ciężko, bo wtedy grałem, pamiętam, w Watch Dogsa jedynkę i jak uciekałem przed policją, to było szczególnie... Co to było? To było szczególnie ciężko i... A! Kuźwa! No, to tyle bez przekleństw. <laughs> Ale ten już padł, ten już padł. I tego dawaj pan. A! Oni tu mają granaty, świetnie. A też posłuchajcie sobie, jak ja jęczę. Ale się nadziałem, ale się nadziałem. Trochę reliktów. Brawo, panie Bartku. Znowu mnie zmiażdżył. I co dalej? Przekląłem 20 razy i to był bardzo, bardzo budujący eksperyment. Bardzo budujący, ponieważ zyskałem dodatkowe słownictwo. Musiałem omijać słowa na K, a jak już musiałem przekląć, to po prostu je tak wyciszałem. W sensie chciałem powiedzieć Q, A i tak dalej, no nie? Po prostu je wyciszałem gdzieś tak w połowie czy przy końcu. To był ciekawy eksperyment i chciałem go powtórzyć w następnym roku, ale kiedy zaczął się 2020 i kiedy przekląłem już w samym styczniu ponad 20 razy, to stwierdziłem, no nie, no to jest głupota. Fajny był eksperyment, ja tyle nie wytrzymam. Stwierdziłem, że to jest tak jak kazać psu nie przeklinać. Tak, psu nie przeklinać. Bardzo mądrze powiedziałeś. To jest tak jak kazać psu nie szczekać. I mieć pretensje o to, że pies szczeka. No przecież naturą psa jest szczekać, a naturą człowieka szczególnie w Polsce jest przeklinać, no. Nie, jednak umówmy się.
Po coś te wulgaryzmy są. Patrz, oddalają się skurczybyki. Dobra, jeden jest. Ja ci mnie. Okej, został jeden. Szkoda, że ja nie mogę nic rzucać. Okej, jest 24, 25 stopni nawet w pokoju i konsola zaczyna się już grzać. <laughs> Znaczy nie tyle grzać, co czuję wentylatory. Po prostu przy Knacku ta konsola, szczególnie jak było zimno, to chodziła sobie cichutko. Tam sobie może deczko było słychać powietrze, a teraz już słychać trochę wentylatory. Jest upał, jest upał, a ja po prostu w upał nie lubię grać na konsoli w gry. Z tego względu, iż no grzeje się. Chociaż nigdy nie miałem problemu, żeby się aż tak zagrzała, żeby się wyłączyła, żeby wyskoczył jakiś komunikat. Red Screen of Death, czy na Xboxie Red Ring of Death, ale nie miałem takiego komunikatu i bardzo dobrze powinien się cieszyć i cieszę się, czemu nie. Natomiast nigdy nie lubię grać na konsoli w upały, bo kurde granaty. W upały, bo co? Bo jest problem następującej wagi. Jest problem takiej wagi, że kurcze pieczone. Ach, uciekaj stamtąd. Jest problem, runda piąta, dalej chyba nie dojdę. Problem jest takiej wagi, że po prostu te konsole się grzeją, ała, one buczą i co? I to jest trochę nieprzyjemne. Natomiast też mnie jest... Ała! O ty gamoniu! Natomiast sam fakt jest nieprzyjemny, że po prostu jest ciepło i ty siedzisz i cholera nie chce ci... No i się rozsypałem. I cholera nie chce ci się po prostu. Dwie gwiazdki. Będzie coś więcej? <laughs> Spróbujmy. I po prostu ci się nie chce i to jest takie, no, grasz na siłę. O, wiecie, jak to jest z graniem na siłę? Po co? Gra ma sprawiać przyjemność. Swoją drogą ja też jestem mistrzem, bo kuźwa nakupowałem sobie gier i stwierdziłem, no po maturach będę grał, będę grał. Przyszły po maturach, wolny czas. I stwierdziłem, kuźwa, nie chce mi się. Dobra, nie. Muszę mu... No to się zemściłem. I stwierdziłem po prostu... No na siłę grać, no to wiecie, no. Ja też pokupowałem <laughs> tego, ale nie mam kiedy w to grać. O Boziu. <sighs> Dobra, ważne jest, żeby cały czas mówić, żeby mieć co powiedzieć, żeby nie było przystanków i przestojów. Ale się daje. Ale się daje. <laughs> Widać, że przechodziłem tą grę na łatwym. <laughs> Ale nie no, ciężkie to są wyzwania wbrew pozorom.
<laughs> A i co do długości filmów, nie wiem, czy będzie następny film, nie wiem nawet, czy ja ten film opublikuję, więc jeśli to słuchacie i oglądacie, no to zdecydowałem się upublicznić ten film i nawet dać na... Nawet co tu się dzieje? Nawet dać na publiczne, więc wow, będziecie mogli publicznie wysłuchać moich wypocin, moich <laughs> wypocin, no to jest adekwatne słowo. Ała! Najbardziej adekwatne słowo. Chciałbym kupić sobie Knacka dwójkę. Knack 2 jest naprawdę jeszcze bardziej dopracowany, bo tu co my tu mamy? Może skok, atak z powietrza i tak naprawdę tyle. Aha, są jeszcze uniki, no to jak widzieliście. Jest to tak średnio bym powiedział, ale bardzo fajna gra. Ma ten minus, że jest bardzo liniowa, ale jest bardzo fajna, naprawdę. Jeśli ktoś grał w Knacka, ja się dobrze przy nim bawiłem, myślę, że wy też. Dobra, trochę żytka. O, patrz pan. I teraz co? Co chciałem powiedzieć? Aha, filmy będą krótko. One nie będą się pojawiać regularnie. One się będą pojawiać raz za czasu. Chodzi o to, żeby po prostu mówić, żeby... Nawet nie o to, żeby grać, bo grać to ja się mogę zawsze dla rozrywki, chociażby dla samej rozrywki, czemu nie? Sam, no nie? Natomiast sprawa wygląda tak, no uderz, uderz. Ale nie... No, <laughs> popisałeś się teraz. Wyjdziemy na 3 gwiazdki? Dobra, spróbujemy wyjść na 3 gwiazdki i kończymy. A jak, chyba że się wkurzę wcześniej i skończymy <laughs> wcześniej po prostu. Oj, to będzie nudne. No i co? Najważniejszą rzeczą jest, żeby mieć co powiedzieć. <laughs> Żeby nie gadać pierdół jak niektórzy. Znaczy nie twierdzę, że niektórzy gadają pierdoły, ale gadają. Ale lepsze to niż... Czasami mam tak, że po prostu muszę się skupić na danym fragmencie gry i po prostu nic nie mówię. Totalnie nic nie mówię i przez co jak nieraz gram z kolegami, to jest takie: ej, jesteś tam jeszcze? Tak, jestem, tylko muszę się skupić. A już naprawdę nie mam problemów z mówieniem czegokolwiek, jak jestem wkurzony, bo wtedy po prostu leci mięso, tak? Rzucam mięsem i <laughs> no i mnie słychać. Jednak jak człowiek jest wkurzony, to już nie jest to już nie ma problemu z nieśmiałością. Po prostu rzuca mięsem. <laughs> Jak popadnie. Ożeż ty. Dobra, więcej niż na ten etap nie doszliśmy. Spróbujmy dojść gdzieś dalej. I teraz dobrym pomysłem będzie może załatwić tych jegomości, ściów, jegomości.
Ała, te bomby teraz! Dobrze, dało ci radę. Piąty etap. A, przepraszam, doszliśmy dalej niż czwarty etap. Tu byliśmy i z tym gościem był problem, bo on co? No właśnie. Może dobrym pomysłem będzie po prostu najpierw załatwić tego dużego. A potem się tymi małymi zająć, bo oni walą znienacka i to jest problem. Aha, ja tu jeszcze mam ograniczenie czasowe. Tak, takie jajca. Dobra, dawaj go pan. Spróbujmy może nazbierać moc z tych kamieni słonecznych, tak to się nazywało? Sorry, mam troszkę katarku. Zresztą kiedy ja nie mam kataru? <laughs> Jeśli się ma alergię na kurz, no to liczcie się z tym, że jak wstajecie rano, no to... Znaczy, ja nie mam oficjalnie stwierdzonej alergii, ale no... Jak cały czas mam katar, to na co innego mogę mieć alergię. <laughs> Witajcie w moim świecie. Także no, wstajecie rano i w ogóle wstajecie i kuźwa katar. No i przyzwyczajajcie się, no. <laughs> Dobra, zdetonujmy sobie te ładunki. Dobra, wybuchło, świetnie. Nazbieraj trochę reliktów. Okej. Ci są jeszcze w miarę. To jest czwarta runda, dobra. Spróbujmy nazbierać tych kamieni słonecznych. Dobra, ty sobie za ten czas pomachaj, wy sobie postrzelajcie. Strzelajcie też, powinienem mówić bardziej... Bardziej co? No bardziej po prostu wyraźniej, poprawnie, no. Jak już uczę się mówić, to uczmy się mówić poprawną polszczyzną, możesz ty. A ten jeszcze żyje, ej! Dobra. Mamy mniej niż połowę życia i tych gości na karku. No pasowałoby się skupić. Ej, chyba będę miał moc. Dobra, dobra, dobra. I zróbmy tornado reliktów. Dobra, on nie żyje. No nie! No nie. Dobra, wyjdziemy dalej niż ten piąty poziom i kończymy. I tak na tym zakończymy ten film. Myślę, że to będzie ok, w porządku. <sighs> Muszę sobie kupić lepszy mikrofon, bo na razie mam jako takie słuchawki do PlayStation. Niby mikrofon mają, ale on jest taki, wiecie, no, nie, jakość nie jest zadowalająca. Po prostu jest wygoda, bo jak macie ten lepszy mikrofon, no to po prostu możecie sobie nagrywać automatycznie dźwięk do... Ała! Gratulacje. Chyba nie skończymy tego. <laughs> Albo ja się wcześniej wkurzę. Jak macie jednak ten lepszy mikrofon, to po prostu możecie sobie nagrywać. O, ja teraz nagrywam filmik z konsoli. To idzie bezpośrednio nagrywane z konsoli. Nie ma żadnych AverMedii czy innych OBS-ów, innych przejść i tak dalej. Czy HDMI grabów, czy jakoś tak? Nie wiem, jak to się nazywa. To jest nagrywane bezpośrednio z konsoli teraz. Za pomocą funkcji PlayStation Share. No. I teraz o co chodzi? No chodzi o to, że jakbym... Ała, ała, ty lamusie. Przecież tam się chyba leją po drugiej stronie z ciebie. I co? Chodzi o to, że... Już byś chciał. Dobra, spróbujmy trochę reliktów nazbierać. I o czym ja to mówiłem? <laughs> Zgubiłem wątek. Teraz chodzi o to, że po prostu jak macie ten lepszy mikrofon, to możecie nie bawić się potem, tak jak teraz, no nagrywam dźwięk z iPhone'a, bo on ma dobry mikrofon, więc będziecie mnie słyszeli lepiej. Natomiast gdybym nagrywał na tamtym mikrofonie, to by było trochę, no nie oszukujmy się, dziadowski dźwięk, tak? Trochę dziadowski dźwięk i byłby ten problem, że no po prostu, a jednak zachowujmy jakość oglądania tego wszystkiego. Za późno. Zachowujmy jakość oglądania tego wszystkiego dobrze. No jest to też wygoda dla mnie, że jeśli miałbym ten mikrofon po prostu już w słuchawkach i to by szło przez mikrofon słuchawkowy, to w momencie, kiedy nagrywam, to PS Share ma taką funkcję, że po prostu mogę nagrywać ścieżkę audio z mikrofonu razem z filmem i to jest piękne, bo po prostu na upartego możecie to wrzucić tak po prostu gotowy film na YouTube'a i nie musicie się męczyć z... Ała! No nie przejdziemy dalej niż za piąty poziom. A ja już zaczynam być trochę aktywowany. <laughs> Słychać wentylatory w konsoli, także no jest ciepło, jest ciepło i trzeba mieć to na uwadze, żeby nie grać za długo, no. Po co męczyć konsolę, po co męczyć siebie? A wracając do tematu, tak to wiecie, będę musiał zmontować to, zsynchronizować to, ała, idioto. <laughs> Zsynchronizować to audio, zmontować to też fajna zabawa dla mnie, bo mogę się pobawić w Kdenlive czy w innym programie.
Swego czasu montowałem w Sony Vegas Pro, ale też chcę się nauczyć Kdenlive'a, bo on jest jednak darmowy i wiecie. I jest na Linuxa, na Linuxie, chociaż DaVinci Resolve też jest na Linuxa, chociaż ja bardziej z tych wszystkich programów otwartoźródłowych, czy tych, których dostępne są kompilacje na Windowsa, wiesz, gdzieś się możesz uderzyć? Oj, bo już zaczynam <laughs> się już wkurzać delikatnie. Z tych programów, które są dostępne na Linuxa, typu Kdenlive, chyba no właśnie Kdenlive przypadł mi do gustu najbardziej. Ała. Przypadł mi do gustu najbardziej, no i pasowałoby się go trochę poduczyć, no. Znaczy nikt mnie nie zmusza, nikt mnie nie ciśnie w tym kierunku, ale fajnie by było po prostu się poduczyć. To jest, wiecie, inwestycja w siebie to jest najlepsza możliwa inwestycja. Nikt wam tego nie zabierze. Jak już się czegoś raz nauczycie, to już macie. Potem z tego, a nuż z tego skorzystacie. Na pewno kiedyś to wykorzystacie. Wiecie, nigdy nic nie wiadomo, nie? Najlepsza inwestycja to jest inwestycja w siebie. To już brawo. To już w was zostaje. To już po prostu jest. Co bym... Nie, pewnie jakbym kliknął nie, to by mnie wywaliło do menu. To jest inwestycja w siebie i no i co? W ogóle inwestycja w siebie to jest najlepszy rodzaj inwestycji. Zauważcie, że nikt, powtarzam się teraz, ale absolutnie nikt wam tego nie odbierze. To już macie. Nie ma jakiego rodzaju limitu, chyba że wasza ludzka pamięć. No ale nawet jeśli się, dobra, jeśli się nauczycie teorii, no to możecie sobie zapomnieć. No ale jeśli na przykład nauczycie się jazdy samochodem, czy chociażby tej jazdy na rowerze, no tego się raczej nie zapomina. Chociaż z jazdą na rowerze jest taki mankament, że po prostu jedziecie, nawet jak nie jeździliście długi czas, no to wsiadacie i jedziecie, tak, no i po sprawie. Natomiast z autem, ała, z autem jest tak, że po prostu jak długo nie jeździcie, to jest trochę ten strach, żeby się gdzieś wybrać, czy to do sklepu, czy a już w miasto, czy w ogóle gdzieś bardziej zamieszkałe tereny, no to gdzie jest większy ruch, to już w ogóle, prawda? Więc po prostu jak już nie jeździcie, to jest błąd. Musicie jeździć autem, chociażby do sklepu na chwileczkę. Natomiast tak, natomiast co? <laughs> Ważne jest, żeby utrzymać tę płynność, żeby jeździć tym samochodem, żeby po prostu się nie bać, bo potem jak nie jeździcie na przykład, nie wiem, macie długi przestój z 5, no może nie 5 lat, ale nie jeździcie z pół roku, nie? I potem nagle macie jechać do sklepu na przykład.
I nie ma ruchu, ale macie jechać do sklepu, jest trochę takie, no kurde, nie jeździłem daleko, nie jeździłem długo, nie jeździłem. To się dzieje! Szósty etap. A te roboty, to my już byliśmy na szóstym etapie. <laughs> I on mnie złapał. <sighs> Dobra, trzeba będzie kończyć. Dokończę myśl i kończymy ten odcinek. I po prostu macie ten strach, no i wiecie, i po prostu trzeba się rozjeździć. 3 gwiazdki, ile było najwięcej? 2? Jeśli było 2, to świetnie. Zyskaliśmy jedną gwiazdkę, teraz mamy 3. Tamten wątek z tym samochodem już myślę chyba skończyłem. Przekaz jest jasny, wiadomo, o co chodzi. Dobra, no. Skończmy to i co? I może, ale nic nie obiecuję. Jak mówię może, to nastawcie się, że nie będzie nic. Ale może będzie kolejny etap. Kończmy to, <laughs> po prostu. Na razie.